Kolejno. W Stanach Zjednoczonych właścicielka cukierni, która odmówiła jakiś czas temu przygotowania tortu weselnego dla pary jednopłciowej, działała zgodnie z prawem, orzekł sędzia Eric Bradshaw, który prowadził sprawę. Kobiecie zarzucano dyskryminację i naruszenie kalifornijskiej ustawy dotyczącej praw obywatelskich. Pięć lat temu do prowadzonej przez Katrin piekarni, tak miała na imię ta kobieta, w kalifornijskim miasteczku zgłosiła się para lesbijek, które chciały zamówić tort weselny na swój ślub. Kobiety spotkały się z odmową. Katrin nie chciała w ten sposób uczestniczyć w zawieraniu małżeństw jednopłciowych, powołując się na cytat szczere chrześcijańskie przekonanie o tym, czego Biblia uczy na temat małżeństw, to są jej słowa. W końcu sprawa trafiła do sądu. Kobiecie zarzucono, że dopuściła się dyskryminacji ze względu na orientację seksualną, czym miała naruszyć kalifornijską ustawę o prawach obywatelskich. Po pięciu latach sędzia wydał werdykt. W jego ocenie strona skarżąca nie udowodniła, że, Kat- że ze strony Katrin doszło do celowej dyskryminacji, a co za tym idzie naruszania, naruszenia tej ustawy. Wyrok został ogłoszony zwycięstwem pierwszej poprawki, czyli zapisu w amerykańskiej konstytucji, który zabrania ograniczania wolności religii, prasy, słowa, petycji i zgromadzeń. To jest
Tu zrobię wyjątek, bo jakby <clears throat> myślę, że muszę się odnieść najpierw do tego, co tam się działo, a dopiero potem do, do tego, co dzieje się, a, do, do, do tego, co Szymon powie, bo tutaj są jakby dwa różne problemy, nie? Więc jakby to, to, to jest decyzja sędziego sądu wyższego, tak? Nie najwyższego, tylko wyższego, bo to jest Superior Court of California, tak? Czy tu jest kurwa błąd w tym artykule? Sprawdzę jeszcze w drugim, żeby nie było buby. Eee... Nie, Superior. Eee... Aha, bo to jest jakiś sąd hrabstwa w ogóle, a nie, nie stanowy. Więc to jest jakby... To jeszcze można teoretycznie pociągnąć d- d- dalej, nie? Eee... Deal jest taki, że to jest sprawa, która, która się ciągnie od dwa tysiące siedemnastego roku. I to jest sprawa, gdzie babka przegrała w sądzie niższej instancji, wygrała w tym sądzie i argumentacja sędziego jest taka, że no, bo ta babka utrzymywała, jakby decydując się nie upiec tortu, podtrzymywała swoje przekonania dotyczące małżeństwa, nie? To brzmi dokładnie tak głupio, jak, jak, jak wy to słyszycie, nie? I o tym warto pamiętać. Natomiast e, po pierwsze, to nie jest koniec tej sprawy. E, po drugie, to jest rzecz e, ścigana e, przez e, California Department of Fair Employment and Housing, czyli to jest przez instytucję prowadzona sprawa. E, e, I, i, i jakby to nie jest tak, że, że tamte kobiety się bardzo szarpią o to. I po trzecie, apelacja jest prawie pewna, nie? To, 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 to nie jest koniec tej sprawy, więc jakiekolwiek orzekanie o tej sprawie na zasadzie o, te, te, teraz to już jest koniec, jest głupie. Jest po prostu głupie. E, ale posłuchajmy Szymona, bo jest troszeczkę ekspertem od e, e, głupich rzeczy.
temat w ogóle, który co jakiś czas powraca też w Polsce. Ale to jest mimo wszystko, pomimo kontrowersyjności, wydaje mi się, że względnie proste. Umawiamy się w społeczeństwie, że nie
Ewidentnie nie, ponieważ sądy dalej o tym, ponieważ sąd rozstrzygał o tym od pięciu lat. Dziękuję, Szymon, za twoją wnikliwą analizę, kurwa, tematu. Ale posłuchajmy, posłuchajmy, naprawdę argumenty są takie.
dyskryminujemy ze względu ludzi, że ludzi nie dyskryminujemy ze względu na to, kim są, ale to nie znaczy, że właściciel biznesu nie może dyskryminować zleceń ze względu na ich charakter. To nie jest to samo. Jest różnica między dzień dobry, chciałbym kupić tort, o nie, pan jest gejem, nie sprzedam panu tortu, a czymś innym, dzień dobry, chciałbym kupić tort z motywem celebrującym związek dwóch mężczyzn. Nie, wolałbym takiego tortu nie robić. Prosty przykład w drugą stronę, który w Polsce jest możliwy do wyobrażenia sobie. Ktoś robi obrazy na zamówienie, maluje obrazy na zamówienie. I tak się składa, że jest antyteistą. Uważa, że religia to źródło wszelkiego zła, chrześcijanie są zindoktrynowaną ciemnotą i tak dalej. Może sobie tak uważać. I teraz jest różnica między sytuacją dzień dobry, chciałbym zamówić obraz, o nie, pan jest chrześcijaninem, nie obsłużę pana, a sytuacją dzień dobry, chciałbym zamówić replikę obrazu Jezu ufam tobie z napisem i tak dalej. Nie, wolałbym czegoś takiego nie malować. To jest różnica. Czy klient powinien mieć prawo do zmuszenia tego człowieka, do, żeby namalował to, nawet jeśli on by się nie czuł z tym, z tym się czuł niekomfortowo? Wydaje mi się, że klient nie powinien móc zmusić go do tego. Tak mi
Szymon? Ja chciałem powiedzieć jedną rzecz. Szymon? Na tortach weselnych lesbijek nie umieszcza się by default dwóch wagin. Tort dla, weselny dla lesbijek nie różni się składem dla, od tortu dla osób hetero. Tort dla lesbijek może się różnić, tak na najprościej mówiąc, dwiema rzeczami. Imionami osób na torcie i figurkami osób na torcie. Jeżeli nie umiesz postawić, kurwa, dwóch kobiet jedna obok drugiej na torcie, nie to samo. Poza tym, jak już chcesz mówić o Polsce, to w Polsce też obowiązują sprawy związane z dyskryminowaniem osób a w oparciu o ich płeć, a w oparciu o ich religię, ale jest bardzo mało, kurwa, ochronek dla osób L G B T.
Więc może to nie to samo. Mało tego, bycie osobą L G B T, w odróżnieniu od bycia spierdolonym, kurwa, katoszumowiną, jak ta kobieta na przykład, jest wrodzone do kurwy nędzy. Nie da się kogoś zindoktrynować, żeby był gejem. Da się kogoś zindoktrynować, żeby był fanatycznym katolikiem. Posłuchajmy dalej. A nie, przepraszam, to już koniec tych wynurzeń, ponieważ on nie, nie ma za dużo do powiedzenia. A... Także pamiętajcie, jakby konserwatyści zawsze będą racjonalizowali dyskryminację, jeżeli jest im z nią po drodze. To jest rzecz, którą warto mieć w głowie. Jednocześnie bardzo chętnie wymyślą sobie powody do, do bycia dyskryminowanymi. Naczelnym przykładem tego jest to, że hmm, zastanówmy się, non-stop obrażane są ich uczucia religijne. A... Oczywiście Szymon jest przeciwny idei obrazu uczuć religijnych, więc to trzeba mu oddać. Ale co do zasady, konserwy non-stop są dyskryminowane. Najbardziej dyskryminowana grupa, kurwa, na świecie. Katolickie konserwy. Dwie nieskończoności u Caroline da Krowa, jedna nieskończoność Flavius. Osoby dające pizzę: Adam Pawłowski, Sakumiak, Elej, Ranafem, cześć, jestem Janek, Krzysztof Karliński oraz Sylwanelka. Dawczynie kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, e, Karol Kuter, e, Hypatia, Szabrowny Kucyk, Intega, K T B M trzydzieści dwa, Horsigon Wild, Chrysku, Łukasz Puchalski, Dawid Korzeniowski, Smoki Dora. Dawczynie kawy z ciastkiem, y, kawy, M- Michał Szadziewski, Kropster, Borsuk Cukrowy, e, George Soros, Azure, Robin, Barnaba, Jasiu dwa, Heinrich, Samrion, Adam, Spirit Narrative, Klusek, X L S, Małgorzata Sajnok i Maciej. I dawcy herbaty: Arkadiusz Gumiński, Grub Mefisto, Pączek do Boss, W Z K Herbaciara, e, Lakardar, Paweł Pawlik, Antybrister, Inżynier Pilny, Empathy Master trzy tysiące, Splend, Wlubel, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Daniel Defilis, Worewan, Adrian Sylwester, Ruba, Gumi i Daru. A, ale zasubskrybowałem, żeby napisać, że pierdolisz głupoty. Cukier, cukiernia uznała, że nie chce być kojarzona z L G B T nawet po, przez te głupie figurki i wystarczy, mają prawo. Pocałuj mnie w mojego tęczowego siura, pajacu.